Hej, z tej strony Grustu i wracamy do Stoneshard. Idziemy w takim razie na rozmowę, tak jak była wspomniana, że podobno jest zadanie dla jakiegoś najemnika. Weber Wirlekri, dobrego dnia, możesz mi czegoś nauczyć? Chodzi plotka, że potrzebujesz najemnika. Owszem, potrzebuję, powiedz mi tylko, dlaczego miałbym zatrudnić akurat ciebie. Wypytaj Knuda, udało mi się oczyścić opactwo z wampirów, więc dam sobie radę z twoim zadaniem. Mam zapasem nie jeden kontrakt, wierz mi, dam sobie radę. Dobra, najpierw powolę usłyszeć szczegóły kontraktu. W porządku, przejdźmy do rzeczy. Niedaleko stąd stoi stara wieża sygnałowa. Swego czasu stawiano ją po całym Aldorze, żeby królowie mieli zeznanie w tym, co się dzieje w kraju na jego rubieży. Zarówno dla nas, jak dla Rady wieże to mają kluczowe znaczenie strategiczne. Ktokolwiek kontroluje wieżę, kontroluje sam Aldor. Niech zgadnę, jakieś zbiry okopały się w wieży i moim zadaniem jest wykurzenie ich. Ha, gdyby tylko. Sytuacja jest dużo gorsza. Jakiś czas temu w pobliskim lesie obudził się bardzo głodny stwór o wzroście trzech dorosłych mężczyzn. Przechodzący nieopodal patrol próbował go schwytać, ale nie miał z nim żadnych szans. Wszyscy zostali pożarci razem z kolczugami. Następnie monstrum udało się w stronę wieży i zrobiło sobie tam coś na kształt legowiska. Coś paskudnego? Troll, gruby stary troll. Gdyby był młody, to jeszcze może dalibyśmy mu radę, ale bez takiej wielkości... Weber złamał ręce w desperacji. Nawet bełty z kuszy ledwie przebijają się jego skórę. Ma kły ostrzejsze niż miecze. Nasz sierżant został rozerwany w pół mimo płytowej zbroi. Póki co potwór jest syty, ale nie na długo. Trolle to strasznie żarłoczne ohydy. Wkrótce zgłodnieje i znów zacznie pustoszyć okolicę w poszukiwaniu zjedzenia. Może będzie mieć szczęście i obejdzie naszą osadę łukiem, Manshire ocaleje, a ja nie będę musiał ryzykować ponownych strat w ludziach. Jednakże nie urodziłem się wczoraj. Walczyłem na wojnie, kiedy nauczyła mnie jednej prostej zasady. Jeśli coś może pójść źle, na pewno pójdzie źle. Dlatego musimy działać szybko. Troll musi zostać zabity, dopóki jest najedzony i rozleniwiony. Nikt nie będzie mieć szans w walce z głodnym trollem. Więc dlaczego nie zabierzesz żołnierzy i nie wyślesz ich do ataku, dopóki jeszcze mamy nad nim przewagę? Żartujesz sobie? Czy naprawdę sądzisz, że jeszcze tego nie zrobiłem? Wysłałem już cały oddział. Jeśli weźmiesz ten kontrakt, to na własne oczy zobaczysz, co się z nimi stało. Nie stać mnie na dalsze tracenie własnych ludzi, dlatego potrzebuję najemnika. Okej, ile masz zamiar zapłacić? Nie do końca rozumiem, skoro cały oddział żołnierzy nie dał rady, potwory, jakim on cudem się... Dlaczego nie posiadasz tego? Dobra, no, czy jest jakiś sposób na wykiwanie trolla, na przykład na zmuszenie go do opuszczenia wieży i zagonienia w zasadzkę? Nie liczmy na to, trolle może wyglądają na tępy niezdarne, ale pozory mylą. W rzeczywistości są to chytre, czujne i niezwykle nieprzewidywalne potwory. Zapomnij wszystko, czego nauczyły cię babcinie bajki, przygotuj się na długi, wyczerpujący ból. To jedyny sposób. Okej, pożyjemy, zobaczymy. Co masz... Ile masz zamiar zapłacić? 4000 koron! I przedmiot z mojej osobistej kolekcji, cenny płaszcz, który miał dziadek, wygrał w turnieju. Piękny wyrób z czasów, gdy zasady nie zabraniały korzystać z zaklętych przedmiotów podczas potyczek. Dziś drugiego takiego nie znajdziesz. Wykonany jest z zaklętego elfickiego jedwabiu, mimo upływu lat wygląda jak nowy. Gdybym miał wybór, nigdy bym się nim nie rozestał. Więc jak, zdecydowałem się? A co mi tam? Jeszcze nigdy nie miałem okazji zabić trolla. Jakoś sobie poradzę. Umowa stoi. Wspaniale, widzisz tą mapę? Wieża stoi właśnie tam, niebezpiecznie blisko wioski. Troll powinien się kręcić gdzieś w jej okolicach. Nie zastęp macie w swojej opiece. Powodzenia w polowaniu. Świetnie, więc przyjęliśmy zadanie na trolla. Na pewno to się uda, nie?
Dosyć daleko, polowanie na trolla. Ja pierdzielę, co jem zrobił? No dobra, no, jakiś bosik kolejny. Nie wiem, czy my damy radę. Jeśli mamy walczyć z nim, to przydałoby się, żebyśmy mieli jednak zapas strzał, które przebijają pancerze, więc przełóżmy na razie te zwykłe. No i co? I idziemy. Myślę, że na takiego trolla przydałoby się jakaś pułapka. Albo nawet jakieś siatki. No, może być ciężko. Zobaczymy, czy ktoś ma jakieś siaty. No, nie sądziłem, że będę potrzebował. Pokaż pan, czy masz tu jakieś siatki? Nie masz. Dobra. Tutaj pamiętam, że był... O, ten pan może będzie miał jakieś pułapki i siatki. Zobaczymy, czy będzie miał coś dla nas, żebyśmy mogli tego użyć. Pokaż no swój towar. No, nie za bardzo. Masz co najwyżej pułapkę na niedźwiedzia. Próbujemy. Może to jakoś uda mi się użyć tam, choć może to być wątpliwe. Potrzebuję 100 sztuk złota, 90, no więc nasze zadanie wymaga jakiegoś czasu. Zobaczmy, zbierz karawanę, prośba kowala Dietricha, polowanie na trolla. Okej, nie ma tu czasówki. Kowal Dietrich przepis sztab, ważny raport. O, do Rickerda mieliśmy jechać. Wróćmy do niego, oddamy to zadanie. Przy okazji zakupimy sobie może jakieś dodatkowe strzały jeszcze u tamtego. Dobra, dotarliśmy. Mam nadzieję, że zdążę do niego zagadać. No, poszedł spać. No, zaraz go obudzimy. Ach, ten pies, widzicie, że nie mam czasu na waszych błahostki. Wracam od namiestnika. Przesłał najszczersze przeprosiny, zapewnia, że wkrótce wznowi dostawy. O, to właśnie chodziło. Dzisiejsza młodzież ma zbyt wysokie mniemanie o sobie. Trzeba im przypomnieć, gdzie jest ich miejsce. Dobra robota, magistat ci tego nie zapomni. A to z nagrodą? No, nagroda? Ach tak, twoja nagroda. Ileż w tych czasach dusi groszów. Chwila, chwila. Masz, nie żałuj sobie. Świetnie, 20 sztuk złota. Idealnie. Prześpimy się rano, zobaczymy, jak wygląda sytuacja w mieście i wrócimy się. No to jesteśmy gotowi. Mamy zapas strzał i to naprawdę duży. Myślę, że powinniśmy spokojnie dotrzeć, no to musimy na tych zwykłych dotrzeć do tego miejsca. No i upolować trolla. No to może być już dosyć ciężkie, więc no nie ma co dalej przedłużać. Pogoda też nie dopisuje, więc trzeba ruszać. Dobra, miałem dokupić jeszcze te pułapki, ale nie wiem, czy jest tutaj ten jegomość cały, co sprzedaje pułapki. Jest. Zobaczymy, czy on będzie je miał jakieś. Teraz podejdziemy do niego. Ma. Jedna jest warta 90. <laughs> Kupimy obie. Na wszelki wypadek. No i zobaczymy. Może z takim wyposażeniem uda nam się w miarę to rozpracować. Droga dosyć daleka. No i będziemy iść tak głównie drogą. Więc no, trzeba ruszać w bój. Okej, podczas naszej podróży widzę, że jest interesujące miejsce, które trzeba będzie ewidentnie zwiedzić, więc ruszymy i zbadamy to miejsce. Trzeba będzie się rozejrzeć i uważać, żeby nas tutaj nic nie załatwiło. Rozejrzyjmy się. Okej, coś tu jest. Okej, ptaszek. No ptaszek to raczej nic groźnego. U, widzę ślady.
Może jakiś królik. Nie, ptaszek. Sikorka jakaś. O, jeszcze dalej. O, jest. Dobra, to załatwimy sobie zajączek rozwalony. Weźmiemy to łupią. Ten coś dawał w ogóle ciekawego. Regeneracja skuteczność leczenia, odporność na odurzenie. Okej, weźmiemy. I mamy tutaj uwalonego tego, to zaraz go jeszcze oskurujemy. Pięknie. Delikatne mięsko też mamy. Zjedzmy sobie to. Trochę trzeba poprzekładać. I coś trzeba byłoby wyrzucić mimo wszystko, bo za mało miejsca mam. A wyrzucimy to, bierzemy sobie futerko. Dobra, muszę ułożyć to jakoś konkretnie. O, i weźmiemy sobie ten tymianek. A czym jakieś zioła po drodze pozbieramy? Tutaj jeszcze nie znaleźliśmy, więc szukamy dalej. Zajrzymy się. O, tu coś wyżej. Jakieś dwa znaki zapytania. O, ptaszki. A jakie to? Trójka. No to nie. To jeszcze nie. Dalej. Może trzeba będzie jednak iść niżej. Więc ruszmy niżej. O, tu jakieś ślady. Nie, tak o, jest przeciwnik, dobra. Mamy przeciwnika, więc możemy już zacząć napierdzielać się. Dobra, dostał ładnie. I załatwiony. Okej, no to wiemy, że tu są bandyci. I miejsce do noclegu, bo idealnie. Uuu, trochę mocniejszy, dobra, trochę na odwrót. Teraz spróbujmy go załatwić, jest przy ognisku. Dobra, oberwał. Teraz możemy go nawalać. Okej, oberwał znowu. Dobra, załatwiony. No teraz jeszcze jeden. Oberwał i się jeszcze pokaże. Dobrze. O, wątpię, żeby do nas doszedł. No i załatwiony. Bierzmy sobie od razu. Sakiewka, to nas nie interesuje. Więcej nie widzę nikogo, przynajmniej na tą chwilę. O, możemy sobie ugotować to, co żeśmy nazbierali. Tu jeszcze sporo będzie przeciwników, widzę. Okej, i poroże suchaka. Dobra, poroże suchaka na razie nie będzie potrzebne na tą chwilę. I zobaczmy. Okej, widzę, że jest. Więc szykujemy się do walki. Pięknie oberwał. Jeszcze chwilę i będzie leżał. O, jeszcze nie padł. Dobra, to jeszcze jeden strzał. No, wreszcie się położył. Czy tu jest więcej tego? Nie, już więcej nie ma. Okej, no to co? Mamy oczyszczone. Mamy to oczyszczone, więc wrócimy główną trasą. Albo nie, wiecie co, faktycznie od tego miejsca pójdziemy. Najwyżej zrobimy tutaj myk godzinny.
Gra zapisana, dzięki temu możemy stąd w miarę bliżej ruszyć się, więc możemy iść faktycznie. No dobra, dotarliśmy do tego miejsca. Trzeba będzie je zbadać. To wieża sygnałowa z tym trolem. Tu nie widzę, więc widocznie gdzieś naokoło trzeba podejść. I zobaczymy, czy damy radę. Amunicję w razie czego już zmieniłem na tą przybijającą pancerz, bo mówili, że mocny przeciwnik będzie. Ciężko będzie go przebić się. Prawda, mamy... O, właśnie, widzę, że miecz strażnika jest. Czyli coś tu faktycznie było. Dobra, wiecie co? Zobaczmy nasze statystyki. Dojedzmy trochę. To mamy co? Zdrowia psychicznego. To daje nam energię, żeby większa się przywracała. Ok, zostawimy sobie to, będziemy później spożywać podczas walki. I to też. W razie czego mamy też... Nie uzupełniłem bukłaka na wodę. No trudno, jakoś będziemy musieli sobie dać radę bez wody. Łuk milicjanta. No, nie zapowiada się to ciekawie. Ale trzeba próbować. Wow. Faktycznie poniszczone wszystko. O, już się animacja sama odpaliła. O, jasny gwint. O, shit. Sprawdźmy to dziadostwo. Dobra, no ciężko może być. O, trzeba będzie uciekać. No, przesuniemy się tak. Dobra, nic tam nie zrobił. Ładujmy sobie. Ua. Okej. Robił nam lekkie ogłuszonko. Dobra. A trochę będzie kombinowania. Jakieś ataki ma. Dobra. Oż by cholera. No jesteśmy na środku. Nie mam jak odskoczyć. Aj, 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 aj. Dobra, widzę, że jednak będzie ciężej niż myślałem. <gasps> Ale dostaliśmy potężnie. Dobra. Użyjmy to. I użyjmy to. Teraz będziemy mieli odskok. Więc od razu go robimy. Celowanko. Spróbujmy go dwa razy sieknąć. Dobrze. A, świetnie. Jeszcze nam potrafi wyrzucić rzeczy. Serio? Ja nie mogę tak zrobić? Ale głupie. Dobra, łuk. Dobra, łuk. No podnoś ten łuk. No, powiem wam, że kicha. Bo wyrzucił mi strzały. Na razie zrobimy tak. Dobra, widzę, że to w ten sposób to nie zadziała za dobrze. Chyba trochę się od niego odsuwać.
No, powiem wam, że ciężko. Możemy raczej nie dać rady z nim. Dobra, widzę, że... No właśnie. Zróbmy tak. Ciągnijmy strzał, chociaż jeden. Dobra. Zróbmy strzał. Okej, znowu zaryczał. Ua. Dobra, tu jeszcze na ukos mogę. Zrobimy tak i odskok. Dobra. Widzę, że trzeba zjeść jednak. Oj, trzeba będzie unik zrobić. Wiecie co? Użyjmy to faktycznie. Wypijmy sobie. Dobra. On teraz to będzie z nas wryczał znowu. Dobra. Dobra, wlazł w pułapkę. Więc mamy okazję sprawdzić. No, ciężko będzie go ubić, coś czuję. No właśnie, kamień znowu. Dobra, spróbujmy go. Ach! Wiecie co? Użyjemy znowu tej pułapki, ale tu. Oj, dostaniemy. Źle to rozłożyłem. Dobra, to zróbmy tak. Tak. I spróbujmy. On będzie próbował mnie zajść? Nie, będzie próbował w tą stronę iść. My spróbujemy jakoś w tą stronę. Bo ja potrzebuję kołczan odzyskać z strzałami. God damn it. No, dużo ma życia jeszcze bydlun. Kurde, on odzyskuje jeszcze punkty wytrzymałości. O skurbany. Dobra, zmienić trzeba tak. No świetnie. Dobrze, że trafiłem, nie? Dobra. Uła. Znowu dostaniemy. No i dupa. No niestety, jesteśmy za słabi na niego, więc trzeba będzie się przygotować do tego poważniej. A na dzisiaj to będzie wszystko. Trzymajcie się, hej.